Witam trenerów obu zespołów, pana Igora Gołaszewskiego, trenera Polonii oraz Mirosława Smyłę, trenera Rozwoju. Na początek proszę o kilka słów komentarza, trenerze, do dzisiejszego.
Wiedzieliśmy, przyjeżdżając tutaj, że jest to dla nas bardzo ważny mecz. Mecz dwóch drużyn, które potrzebują punktów. Obydwie drużyny walczyły, mecz walki. Można powiedzieć, że na samym początku wypracowaliśmy sobie lekką przewagę nad przeciwnikiem. Nawet mieliśmy dwie sytuacje, po których mogliśmy pokusić się o zdobycie bramki. Później ten mecz się w miarę czasu po 20 minucie wyrównywał. Gra toczyła się w środku pola i niefartowny rzut wolny, który spowodował utratę bramki, postawił w lepszej sytuacji drużynę gospodarzy. Próbowaliśmy do końca tej pierwszej połówki odrobić te straty, nie udało nam się. W drugiej połowie przetasowaliśmy trochę ustawienie na boisku, co dało nam troszeczkę świeżości i zmiany, które zrobiliśmy, wprowadziły duże ożywienia w poczynaniach ofensywnych. Tak też poprzez tą grę i tą aktywność tych zawodników strzeliliśmy bramkę wyrównującą i gdzie w momencie, w którym już wypracowaliśmy sobie przewagę nad przeciwnikiem, niefartowna sytuacja ze stoperem, skręcona noga, przez parę minut graliśmy w osłabieniu. Dało to drugi oddech drużynie gospodarzy, którzy bardzo groźnie kontratakowali. Także troszeczkę nam się to posypało. Uważam też z perspektywy ławki rezerwowych, no i też obserwatorów siedzących na trybunach, że należał nam się rzut karny. No ale cóż, sędzia był może za daleko od tego, nie będę tego komentował. Mecz walki, chwała zawodnikom, że pomimo złego wyniku potrafili wyciągnąć i zdobyć ten jeden punkt tutaj. Dziękuję.
Witam serdecznie. Dużo słów się ciśnie na usta, żeby powiedzieć po takim meczu. Trener zrelacjonował 90 minut meczu, więc nie będę się tutaj silił na to. Powiem tylko, że strzeliliśmy bramkę 1-0 z ładnego rzutu wolnego. Wydawało się, że taki bodziec dla drużyny jest jak najbardziej potrzebny i w późniejszym czasie była możliwość zamknięcia tego meczu na 2-0. Nie strzelamy w dwóch czy bodajże trzech sytuacjach, nie strzelamy bramki. Jak to w piłce często bywa, dostaliśmy bramkę, jakby to powiedzieć, taką, która powoduje, że człowiek się zastanawia, czy faktycznie w tej piłce Powiedzenie, że niewykorzystane sytuacje się mszczą, jest niestety, ale prawdziwe. I później determinacja zespołu w dążeniu do zwycięstwa i znowu kolejnych kilka sytuacji niewykorzystanych, bo było ich dosyć dużo. Ja powiem szczerze, że za tą determinację, o którą wspomniał w walce w tym meczu, oczywiście, że ona była, bardzo trudne warunki gry, szczególnie jeżeli chodzi o tą właśnie walkę w polu zawodników bark w bark, o każdy centymetr boiska, spowodował, że chcieliśmy to też podjąć i to się nam udało, dlatego ta walka była z dwóch stron mocno wyrównana. Natomiast uważam, że stworzyliśmy dużo więcej sytuacji od przeciwnika i powinniśmy ten mecz wygrać po prostu, w najprostszy sposób tłumacząc. Czy karny był dla przeciwnika? Nie wiem. To samo mogę powiedzieć o swojej drużynie. Tydzień temu przegrałem mecz po kontrowersyjnej ręce, bo był rzut karny, a dzisiaj znowu jest ręka i nikt tak naprawdę nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest karny, czy to nie jest karny. Trudno mi się tego odnieść. Nie chcę mówić o sędziowaniu, bo ktoś powie, że się opieramy na sędziach. Nie, jestem zadowolony z walki, jestem zadowolony z determinacji zespołu, jestem zadowolony z tworzenia sytuacji, natomiast jestem sportowo bardzo zły z braku umiejętności wykorzystania tych sytuacji. To jest coś, co będzie wyrzucone zawodnikom, bo tak musi być. Tydzień temu ich broniłem, dzisiaj jestem troszeczkę zły na poszczególne postaci, które miały swoje sytuacje, powinny je wykorzystać, powinny dać nam 3 punkty, a dzisiaj tak naprawdę nie zdobyliśmy punktu, a straciliśmy 2. Dziękuję, to wszystko.
Sytuacja z Tomkiem Wróblem, dyspozycja, czy taktyka, czy jakieś
Nie, generalnie to wspólna decyzja, ponieważ Tomek jest na kursie trenerskim bardzo ważnym, tam nie ma możliwości <laughs> nieuczestnictwa w tym w piątek. Podobno ze względu na Dzień Nauczyciela, który jest dniem wolnym, odbyły się tam zajęcia. Uczestniczył w zajęciach zarówno na boisku, jak i teoretycznych, w sobotę podobnie, no więc ta jego świeżość nie była najwyższa, ale w drugiej połowie wszedł, chciał pomóc zespołowi, zrobił różnicę w kilku momentach. To tak jak mówię, no brakło kropki nad i, czyli bramki, bo zarówno i chciał dograć Tomek tą piłkę, jak już miał swoje sytuacje, no niestety nie wpadło. Piłka jest okrutna, nie podlega dyskusji.
takie pytanie, żeby to doprecyzować. Będą pochwaleni za ten mecz, czy zganieni, bo
Za całokształt? <laughs> Nie, no jak już powiedziałem wcześniej, tydzień temu mówię o tym, że mamy już zespół drugoligowy. Dzisiaj udowodniliśmy to, że mamy zespół drugoligowy. To są niuanse, które piłkarz musi mieć, szczególnie ten ofensywny. Proszę pamiętać, że nasi napastnicy od roku bramki nie strzelili i to jest coś, co powoduje, że my tutaj na głowie stajemy zarówno w treningu indywidualnym, czy rozmowach, takich powiedziałbym mentalnych działaniach, ale summa summarum, no samiście Państwo widzieli dzisiaj. To są sytuacje z 11 metrów, tak, z 3, z 5, z dystansu, z różnych pozycji, w różnych sytuacjach nie wpada. No Żak miał też na 1-0 głową w pierwszej połowie minimalnie obok słupka, no gdyby to trafił, to jest tak gdybanie, nie ma co gdybać, gdybyśmy strzelali bramki, mielibyśmy więcej punktów, proste i myślę, że ten ma te same zdanie o swojej drużynie, gdyby padały bramki, to by się wygrywało i tyle. Trzeba po prostu skrupulatnie cały czas pracować. Myślę, że najgorsze za zespołem w sensie budowania tego budowania, nie używamy tego słowa już w ogóle, W sensie posiadania drużyny drugoligowej mamy. No teraz tylko chodzi o to, żeby w każdym meczu, tak jak dziś determinacją, próbować przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść, no i umiejętnościami. Trzeba nad nim cały czas pracować, żeby jakość wykończenia była wyższa.
Jeszcze do trenera gości bardziej niedosyt, czy jednak zadowolenie z punktu? I druga sprawa, co z bramkarzem? Wiem, że mu coś tam chrupie w tym barku, tak przynajmniej sam tak określał.
No na pewno, tak jak tutaj kolega, ja tak samo nie jestem zadowolony przede wszystkim z tej skuteczności, tak, bo my też mamy ten sam problem, bo nasi napastnicy też nie strzelają bramek. Też mieliśmy tutaj w tym meczu kilka sytuacji też, nawet dwie to mieliśmy stuprocentowe, bo i Marczak, i Choroś z głowy. W zasadzie no, lepszej sytuacji nie można mieć, prawda? Piąty metr, głowa, tylko skierować ją w światło bramki. No, Marczak w zasadzie już miał obrońcę za sobą, był w polu karnym, mógł wszystko z tą piłką zrobić, tym bardziej taki kreatywny zawodnik. Pośpieszył się, postanowił uderzyć słabszą nogą, co też, no, szkoda, szkoda. No, ja też jestem troszeczkę zły, bo w każdym meczu mamy te swoje sytuacje, tak, ale ta nieporadność nasza strzelecka, jak widać, dalej ciągnie się za nami. Też pracujemy nad tym, tak jak kolega to mówi, że pracuje, są rozmowy, są treningi specjalistyczne, które mają podnieść te umiejętności. Nie wiem, presja przerasta zawodników, ale mam nadzieję, że to w którymś momencie się odwróci, zaskoczy. Potrzeba nam zwycięstwa, żeby więcej takiej wiary to dodało, żeby więcej mieć tej pewności siebie w tych sytuacjach, szczególnie już pod bramką przeciwnika.
Mhm.
A jeżeli chodzi o bramkarza, no nie wiemy, trudno powiedzieć to, co on sugeruje, że no ma poważnie uszkodzony bark i ta przerwa może być dłuższa. No, mówi, że mu się rusza. Nie wiem, czy jest pęknięty, czy po prostu jest wybity. Pojedzie do szpitala, zrobi specjalistyczne badania, wtedy będziemy mądrzejsi.
Czyli miał wcześniej coś, tak?
Nie, wcześniej nie miał, to tutaj na meczu się stało.
No bo mówi, że nie bronił 9 meczów, 2 bronił. <laughs> Dzisiaj w umyśle był
Nie, to była sytuacja tylko tak, że wszedł za niego zmiennik, bardzo dobrze bronił, tak. Teraz chcieliśmy dać jemu pobronić w tym meczu, że dwaj równorzędni bramkarze na wysokim poziomie. Także no, Tobi nie miał żadnego urazu. To mu się stało tutaj w interwencji, z tego co mi mówił, poza polem karnym, że źle upadł i od razu poczuł, że coś jest nie tak.
przy piąstkowaniu. Dziękuję.
Inne pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo.